Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Darek Ziarko z Sandomierszczyzny. 3 października. Znajdujemy się w kwaterze Gruszy Konferencji. Grusza oczywiście należy do Jerzego Winiarskiego, Obrazów, powiat sandomierski. Drodzy Państwo, myślę, że co do tematu grusz już jesteśmy po zbiorach, ale nie możemy siąść na laurach, bo przed nami kolejne zabiegi. W dzisiejszym materiale oczywiście poruszę, jakie zabiegi powinniśmy wykonać, jakie odżywianie dolistne, no i oczywiście szkodnik. Jaki szkodnik? No wiadomo, że mowa o miodówce. Więc, drodzy Państwo, co mi pozostaje? Zaprosić, zachęcić Państwa na ten dzisiejszy materiał. Halo, halo, Darek Ziarko z Sandomierszczyzny. Grusza Konferencja, kwatera 5 lat. Rozstaw między rzędami to jest 3,5. Rozstaw między drzewkami to jest 1,2 metra. Tak jak widać tutaj, drodzy Państwo, na załączonym obrazku mamy tu system dwuwierzchołkowy i są zrobione stoły. I znalazłem gruszkę, więc sadownik wiedział, że będę u niego nagrywał i tą gruszkę zostawił, abym sobie zjadł. Ale to nie jest teraz ten czas i nie jest ten moment. Drodzy Państwo, mając tyle ulistnienia zielonego, czyli widząc, że jeszcze nam ta gruszka żyje, jeszcze nam wciągnie te substancje czynne, w tym momencie bym rekomendował Abies CU. Za 2 tygodnie myślę, że tutaj się już zrobi tradycyjna jesień, więc te liście zaczną opadać, ale trzeba zważać na to, że mamy zmianę pogody, deszcze i to jest droga autostrada do chorób bakteryjnych, więc powinniśmy to zabezpieczyć. Czym zabezpieczyć? Możemy zabezpieczyć nawozem miedziowym o nazwie Miedź 380. Nie zapominajmy również o tym, tak jak wspomniałem wcześniej, zlustrowałem kilka sadów gruszy i zaczyna się gdzieniegdzie pojawiać miodówka, larwy miodówki. W przyszłym tygodniu zapowiadają ocieplenie. Co my możemy zastosować? Pamiętajmy o tym, że w momencie, gdy żerowanie jest tych larw, te pąki będą osłabione, więc tu też będą mikrouszkodzenia i to będzie pierwotna droga do bakterii, którą wywołuje rak bakteryjny, więc również zadbajmy o tego szkodnika. Możemy zastosować preparat silikonowy o nazwie Foxilis. Pamiętajmy, aby to było zrobione na dzień, najlepiej na suchego liścia, duża ilość wody i aby nie było tego samego dnia deszczu i aby również nie wystąpił przymrozek, abyśmy mogli to bardzo ładnie zalepić. Korzystając, drodzy Państwo, że mamy to i ulistnienie, tak jak wspominałem wcześniej, możemy również zastosować dokarmianie dolistne. Ja tu nic nowego nie wymyślę, to będzie, można powiedzieć, taki tradycyjny program, więc będzie mocznik, będzie bor, czyli Borogreen. Oczywiście będziemy to magazynować, ten mikroelement, więc ta roślina już sobie wzgromadzi w pąkach, w pędach, aby ona mogła korzystać już to w przyszłym roku, wczesną wiosną, żeby już można było to pobierać. I również tradycyjnie cynk, czyli karier cynk. Pamiętajmy o tym, że cynk Powoduje, że ta roślina jest bardziej odporniejsza na niskie temperatury, czyli mrozoodporność. Tradycyjnie, drodzy Państwo, mam nadzieję, że nie było nudno. Do następnego nagrania. Trzymajcie się cieplutko. Cześć, cześć. Hej, hej.